Panie pod prysznice się udadzą.
Tak?
Wiedzą, gdzie są te prysznice.
Nie wiem, to za chwilę.
No, tak. Umyć się dobrze mydłem i środkami dostępnymi. Następnie proszę czekać, pani dyrektor dostarczy Państwu świeże ubrania.
Dobra.
Tak jest. I proszę też nie opuszczać szkoły, bo dalej do dyspozycji sanepidu. Takie różne rzeczy, które po drodze niech weźmie jeszcze policjanta odpowiedzialnego za tą akcję tutaj i, i musi obejrzeć tutaj.
Nie, proszę stać, jeszcze czekać, bo nie ma nikogo na górze. Dzisiaj odbyły się ćwiczenia ewakuacyjno-ratownicze na terenie naszej placówki oświatowej. Celem tych ćwiczeń było sprawdzenie, jak, w jakim stopniu i jak sprawnie uczniowie i obsługa i nauczyciele są przygotowani do ewakuacji i jak sprawnie to wykonują. Obserwując to, mogę stwierdzić, że udało się, bardzo szybko uczniowie wyszli ze szkoły, byli zorientowani na sygnał, jaki się pojawił, czyli na trzy dzwonki, że wtedy muszą się ewakuować. Myślę, no sprawdzając, zauważyłam, że miały dzien- panie nauczycielki miały dzienniki ze sobą, Okna były w klasach pozamykane, także my tutaj jako szkoła wykonaliśmy zadanie bardzo dobrze.
Sprawdzaliśmy przygotowanie obiektu i personelu szkoły do zagrożenia, do postępowania właściwego przy zagrożeniu bakteriologicznym wąglikiem. Sprawdzaliśmy wyszkolenie naszej grupy specjalistycznej Wojewódzkiego Odwodu Operacyjnego, która się nazywa e, Ostrołęka. I sprawdzaliśmy również współpracę służb ratowniczych, czyli oczywiście P S P, Państwowej Straży Pożarnej, Policji Pogotowia Ratunkowego, jak najbardziej tutaj Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej odpowiedzialnej tutaj za prowadzenie działań przy zagrożeniu bakteriologicznym. Ocena działań za chwilę będzie zrobiona. Mamy tutaj grupę rozjemców, czyli osób oceniających te ćwiczenia. I zaraz na, na tym właśnie y, krótkim posiedzeniu podsumujemy właśnie te ćwiczenia y, w zakresie właściwych działań.
Nasza rola jako inspekcji sanitarnej w tej akcji to było zabezpieczenie przesyłki, czyli nadzorowanie nad przewiezieniem tej przesyłki i odebranie tej przesyłki. Wystawiliśmy zlecenie. Przesyłka została przez strażaków odpowiednio zabezpieczona i została przewieziona do naszego budynku i my dalej zajmiemy się przewiezieniem tej przesyłki do Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej i zgodnie z procedurą zostanie ona po prostu poddana na obecność wąglika. Również zadanie Inspekcji Sanitarnej Powiatowej Stacji w tych ćwiczeniach to jest zabezpieczenie i nadzór osób, które bezpośrednio miały kontakt z przesyłką, czyli tutaj nadzorowanie, żeby właściwie została zdezynfekowana odzież, żeby osoby te wykonały wszystkie czynności, czyli mycie i dezynfekcję, i żeby bezpiecznie mogły wrócić do domu i potem nadzór nad tymi osobami, gdyby cokolwiek się działo, jakiekolwiek niepokojące y, sytuacje byłyby po zajściu, to my prowadzimy nadzór, y, mając dane tych osób, kontakt z tymi osobami, kontakt z lekarzem ich rodzinnym, ewentualnie gdyby się coś działo. Ale wszystko w akcji było sprawnie, było odpowiednie zabezpieczenie, osoby są w tej chwili, y, myją się, przebierają się w czystą odzież, odzież ta, która została zanieczyszczona, została również zabezpieczona, także akcja przebiegła sprawnie.